Witam serdecznie w grupie F, w grupie śmierci rozpoczynamy wyścig numer dwa. W tejże grupie trasa dwadzieścia siedem Hastings. Najdłuższa trasa w grze, trasa, po której już jeździliśmy. Jeździliśmy tą trasą w grupie B. Tam rekord należał do Porsche Caymana. Czas wynosił trzy pięćdziesiąt i dwadzieścia dwie setne. To jest czas, do jakiego będziemy się odnosić. Oczywiście tylko w ramach takiego porównania, ponieważ czas Caymana nie będzie miał żadnego wpływu na ulokowanie samochodów w tejże grupie. Wyścig ten otwiera, cóż za zaskoczenie, Ford G T. Mówię cóż za zaskoczenie, ponieważ tradycyjnie w tych rozgrywkach grupowych następny wyścig po wyścigu pierwszym otwiera samochód, który wygrał, który przegrał, przepraszam, wyścig poprzedni. Oznacza to ni mniej, ni więcej tyle, że Ford G T był najgorszym samochodem w wyścigu numer jeden. Wiele osób, w tym mnie, może to zaskoczyć. Mnie na pewno zaskoczyło. No więc Ford G T jest już w trakcie przejazdu przez najdłuższą trasę w grze. Muszę o czymś mówić w trakcie takiego długiego wyścigu, nie, wolałbym nie męczyć, dlatego przytoczę tutaj swego rodzaju historię dotyczącą tego, skąd w ogóle pomysł na tego typu turniej, skąd, jak w ogóle no, zdecydowałem się wziąć za coś takiego, aby wyłonić najlepszy samochód w grze. Otóż za gówniarza w czasach gimnazjalnych zagrywałem się w Undergrounda dwa i tam po prostu ubóstwiałem drifting. No i driftowałem sobie, driftowałem. E, potrafiłem naprawdę masę czasu spędzać na tym driftowaniu. I w którymś momencie stwierdziłem, no, że skoro sobie tyle tego driftu wykonuję, e, no to e, może sprawdzę, jak będzie wyglądało driftowanie różnymi samochodami. I w ten sposób narodził się pomysł właśnie na porównywanie wyników samochodów w drifcie oraz ostatecznie na wyłonienie najlepszego samochodu właśnie w driftingu. Wtedy przyjmowałem zgoła inną mechanikę, jeśli chodzi o ten pojedynek, gdyż no, na początku nie był to zamysł przeprowadzania turnieju, dlatego mechanika wyglądała w ten sposób, iż brałem pierwszą trasę, przejeżdżałem nią każdym z samochodów dostępnych w grze, spisywałem wyniki, następnie po przejeździe ostatniego samochodu samochód z najgorszym wynikiem został z listy skreślany, lista ubożała o jeden samochód i zabierałem się za trasę numer dwa na liście tras. Tak? I znowu powtarzałem cały schemat. Przejeżdżałem tą trasę wszystkimi samochodami, spisywałem wyniki, na końcu skreślałem samochód z najgorszym wynikiem i trasa trzy i tak dalej, i tak dalej, aż zostały dwa samochody. I pamiętam po najdłuższej trasie do driftowania dziesięć okrążeń, ponad milion punktów, dziesięć milionów punktów, przepraszam, za, za ten przejazd. I pamiętam, że Samochodem, który wygrał turniej driftu, driftowania, było, było Audi T T. Taka ciekawostka. Drugim samochodem natomiast, co jeszcze ciekawsze, było Audi A trzy. Więc dwie Audice były najlepszymi samochodami w Undergroundzie dwa do driftowania. I, i tyle. No i kiedy już tak sobie zrobiłem ten turniej drifto, driftu, to stwierdziłem, że bardzo fajnie się w to gra i postanowiłem zrobić jeszcze jeden turniej, mianowicie turniej Street Crossu. Ze względu na fakt, iż trasy do Street Crossu są krótkie, w związku z czym szybko ten turniej by przeleciał w moim zamyśle. I taki też turniej sobie przeprowadziłem, dokładnie na takiej samej zasadzie jak turniej driftowy. Turniej ten został wygrany przez Mazdę Miatę. E, dlatego między innymi tą Mazdę Miatę wybrałem jako samochód do kariery. trzy czterdzieści osiem piętnaście, pozwólcie, że przerwę, to jest czas, jaki ustanowił Ford G T na tej trasie. Co za tym idzie, mamy nowy rekord tej trasy należący do Forda G T. Bardzo ciekawe, ponieważ Porsche Cayman S, tak, Porsche Cayman S z grupy B miało najlepszy czas właśnie na tej trasie. Może to dobrze świadczyć o Fordzie G T i być może Ford G T um, odkupi swoje winy, że tak to ujmę, z wyścigu pierwszego. Plany pokrzyżować temu samochodowi spróbuję malutki i siedzący w tym momencie na trzecim miejscu Fiat Punto, który już mknie przez najdłuższą trasę w grze. Wracając do y, historii dotyczących turniejów. Mazda Miata, tak jak powiedziałem, wygrała turniej w Street Crossie, w związku z czym przeze mnie została okrzyknięta najlepszym samochodem, najlepiej prowadzącym się samochodem w grze. W związku z czym ten samochód wybrałem mm, do przejścia kariery właśnie w ramach mojego nieskończonego do dzisiaj let's playu z Undergrounda dwa. Po Street Crossie przeszedł, przyszedł czas na dragi i ten turniej z dragu skończyłem, aczkolwiek za cholerę nie pamiętam, który samochód wygrał ten turniej dragów. Przepraszam. Nic. Zero. Ani nic mi nie świta w głowie, absolutnie nic. Eee, jaki samochód w tej, w tym turnieju wygrał. Po tym y, turnieju dragowym zrobiłem turniej z sprintów i tego turnieju nigdy nie skończyłem. I tyle. Tak skończyła się zabawa z Undergroundem dwa. Potem przyszedł czas po jakiejś tam przerwie na Most Wanted. Już do Undergrounda dwa nie wracałem. I, i właśnie. No i po przejściu Under Most Wanted chyba że ze dwa razy zdecydowałem się właśnie na akcję pod tytułem Turniej w Most Wanted. Wyłonienie najlepszego samochodu w Most Wanted. I powiecie, dlaczego zmieniłem schemat rozgrywania turnieju. Nie zastosowałem takiego samego schematu, tylko zastosowałem schemat y, tych właśnie grup i turnieju drabinkowego. Odpowiedź jest bardzo prosta. Ja ten turniej z Most Wanted rozgrywałem sobie w roku dwa tysiące szóstym, latem dwa tysiące szóstego roku. E, W latem dwa tysiące szóstego roku miał miejsce mundial. To więc, no, będąc w tym klimacie piłkarskim, w tym klimacie grup i tak dalej, właśnie zdecydowałem się, że właśnie w tej samej formie zostanie rozegrany mój turniej. Ja do tej pory na temat tego turnieju milczałem, zbyt dużo nie powiedziałem. Nie powiedziałem między innymi, jaki samochód wygrał tamten turniej, jaki samochód go przegrał. I nie zdradzę tego, żeby tutaj nie, w żaden sposób no nie, no nie nakierunkowywać was, nie nastawiać was przeciwko, czy też za jakimś, jakimś tam samochodem, gdyż sam jestem ciekaw, wolę pomilczeć, gdyż sam jestem ciekaw, jak to się, jak to będzie wyglądało w drugiej edycji tego turnieju, no, pierwszej nagrywanej, tak? Po turnieju na trasach typu tor zabrałem się za turniej na trasach typu sprint, ale chyba nawet jednej grupy tam nie rozegrałem. No i tyle. Tyle jeśli chodzi o historię. Całkiem szybko przyszło mi opowiedzenie jej, a tu nawet drugi samochód jeszcze nie ukończył przejazdu. No, trasa Hastings jest długa. Długie trasy mają to do siebie, że przerwy, raczej różnice w wynikach poszczególnych samochodów mogą być bardzo diametralne i im mniejsze są te, te przerwy pomiędzy danymi samochodami na, takie, na tego typu trasach, tym bardziej wyrównane są możliwości danych samochodów. Zbliża się meta. Czas do pobicia trzy czterdzieści osiem piętnaście. I ten czas, niech mnie kule biją, został przez Punciaka pobity trzy czterdzieści sześć siedemdziesiąt trzy. Tak więc złe wieści dla fanów Forda G T. Ford G T spada na drugą pozycję w wyścigu numer dwa. I jest ryzyko, że ta pozycja zmniejszy się jeszcze bardziej, gdyż jeszcze dwa samochody nam zostały i nie są to bynajmniej samochody najgorsze w tej grupie, ponieważ B M W M trzy G T R zajął drugie miejsce w wyścigu pierwszym i już jedzie przez trasę typu Hastings, zagrażając wynikom nie tylko Forda G T, ale również Fiata Punto. Taka jeszcze dodatkowa mała ciekawostka. Nie będę, nie, nie będę tutaj mówił o wynikach, nie chcę mówić o wynikach turnieju tego, którego rozgrywałem dawno temu z Most Wanted, ale mogę powiedzieć parę innych ciekawostek. Już chyba jakąś tam mówiłem, między innymi tą, że Murcielago i Gallardo były w jednej grupie. Inną ciekawostką jest to, że wtedy w tym turnieju oprócz M trzy G T R, który nie należy do listy trzydziestu dwóch samochodów, dodałem również samochod-, pozostałe samochody dodatkowe. Czyli tam jest dziewięćset jedenaście, G T dwa, tak to się nazywa, Corvetta R, Mercedes S L sześćdziesiąt pięć, I coś jeszcze tam było. Albo i nie. W każdym razie te dodatkowe samochody e, też brały udział w turnieju i tutaj mogę zdradzić, jako iż one nie biorą udziału tutaj, to te samochody bardzo szybko odpadły. Chyba tylko Korweta przeszła do e, rozgrywek, e, drabi-, rozgrywki drabinkowej, ze względu na to, iż jej osiągi nie odbiegały od tych e, pojazdów z listy, ponieważ osiągi pozostałych samochodów były znacznie słabsze ze względu na to, iż były to odwzorowane e, fabryczne samochody, a nie samochody stuningowane. Tak więc grup może nie było więcej, było osiem grup chyba, ale no więcej niż jedna grupa miały pięć samochodów na liście. Tutaj nie, zdecydowałem się nie używać tych samochodów ze względu na to, co już powiedziałem, czyli to, że te samochody są diametralnie słabsze od tych, yy, które biorą, które są na liście po prostu w grze i które tuningujemy, że po prostu one no, pełniłyby tylko formę właśnie takiej, takiej czarnej owcy, którą należałoby odrzucić już na samym początku. To tyle, jeśli chodzi o ciekawostki dotyczące y, turnieju. Jakichś szczególnie zaawansowanych detali tamtego turnieju nie pamiętam. Pamiętam tylko, który samochód wygrał, który samochód zajął drugie miejsce. Pamiętam jeden dosłownie pojedynek z jednej ósmej finału. Nie zdradzę, co to był za pojedynek, choćbyście nie wiem, co, co ze mną zrobili. Wspominam o tym nie bez powodu w tej grupie. I tyle. Tyle pamiętam, jeśli chodzi o rozgrywki grupowe, jak i rozgrywki finałowe z tamtego turnieju rozgrywanego dawno temu w gimnazjum. B M W M trzy G T R zbliża się tymczasem do mety, pruje niczym demon i czas ma niesamowicie dobry. I to na pewno będzie czas lepszy od Punto trzy trzydzieści dwa czterdzieści dwa. To są jakieś jaja. Ten czas jest o prawie dziesięć sekund lepszy od Punto. No trochę przesadziłem, nie dziesięć sekund, ale sześć. Nie, co ja gadam? O dwanaście sekund. O ponad dwanaście sekund lepiej przejechało M trzy tą trasę. Tak więc grubo. No Ford G T, szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia, jakim cudem wykręcił tak słaby czas jak trzy czterdzieści osiem, gdzie w tym samym czasie M trzy wykręciła trzy trzydzieści dwa.
Szczerze powiedziawszy, boję się, jaki wynik wykręci Carrera G T. Bo jakby nie było, Carrera G T była na krótkiej trasie o dwie sekundy prawie, o ponad dwie sekundy szybsza od M trzy. A trasę teraz mamy długą, w wielu miejscach bardzo prostą, na której Carrera G T tak może się mocno rozpędzić. Może być ciekawie. No cóż, zapowiadałem, że ta grupa będzie ciekawa i jest póki co ciekawa. M trzy jak na razie zmiażdżyło swoich konkurentów na tej trasie, ustanawiając nowy rekord trzy trzydzieści dwa czterdzieści dwa. To jest czas o osiemnaście sekund mniej więcej lepszy od Caymana z grupy B. Oj, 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 słabo. To jest bardzo trudny zakręt. No i samochody, które dobrze się prowadzą, z tym zakrętem problemów nie mają. No, Carrera G T niestety ten problem miała i to całkiem spory, co może negatywnie wpłynąć, co na pewno negatywnie wpłynie na wynik tegoż samochodu. Carrera G T jest samochodem, który, no tak jak wspominałem, jest samochodem ostatnim na liście samochodów z kariery, co może sugerować, iż jest to najlepszy samochód w grze. Przez wielu też jest uznawany, przeze mnie na przykład był uznawany. Ja tym samochodem przeszedłem karierę co najmniej trzy razy. Czy za czwartym razem używałem tego samochodu jako samochodu do prób prędkości właśnie ze względu na prędkości, jaki ten samochód rozwija. Tak więc nie jest to samochód byle jaki, nie jest to samochód, który należy lekceważyć. Na pewno ma ten samochód jakieś tam szanse na zajęcie wysokiego miejsca w tym turnieju. Jak na razie przejazd jest w miarę sprawny, aczkolwiek nie idealny. Kilka pomniejszych błędów, jak na przykład zjazd z obwodnicy, się trafiło. Ale być może Carrera G T właśnie swoją prędkością maksymalną te straty nadrobi. trzy trzydzieści dwa czterdzieści dwa to jest czas do nadrobienia.
Zbliżamy się do mety. Ten czas minął, tak więc M trzy wygra wyścig numer dwa. Zobaczymy, na którym miejscu będzie Carrera. Carrera będzie na miejscu drugim. trzy trzydzieści osiem sześćdziesiąt trzy. Carrera G T na miejscu drugim po wyścigu numer e, dwa. Sytuacja w grupie wygląda bardzo ciekawie. B M W M trzy G T R z pięcioma punktami na miejscu pierwszym, ex aequo na miejscu pierwszym, e, Carrera G T, na miejscu trzecim Fiat Punto dwa punkty, na miejscu ostatnim, jak na razie cały czas bez punktów, Ford G T. Ja w dalszym ciągu jestem zaskoczony i jestem w szoku wynikiem Forda G T. No, Ford G T na chwilę obecną zagrożony odpadnięciem z grupy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przyszłości. Zapraszam na wyścig numer trzy.